Jakie błędy najczęściej popełniają firmy przy brandingu? Branding wymaga strategii i konsekwencji, a błędy mogą osłabić wizerunek firmy. Oto najczęstsze błędy. Pierwsze, brak jasno określonej tożsamości. Firmy bez wyraźnej misji i wartości tracą autentyczność. Polskie linie lotnicze LOT przechodziły liczne zmiany wizerunkowe, co wpłynęło na ich rozpoznawalność. Drugie, niespójność w komunikacji. Jeśli marka prezentuje się inaczej na różnych platformach, klienci mają trudności z jej identyfikacją. Trzecie, kopiowanie konkurencji. Marka musi się wyróżniać. Lidl i Biedronka mają odmienne podejście do komunikacji, co pozwala im przyciągnąć różnych klientów. Czwarte, nieczytelne logo i identyfikacja wizualna. Skomplikowane lub źle dobrane logo utrudnia rozpoznawalność. Polfra kilkukrotnie zmieniała identyfikację, co wpłynęło na jej odbiór. Piąte. Brak konsekwencji w przekazie. Jeśli marka raz jest nowoczesna, a innym razem tradycyjna, też traci na wiarygodności. Szóste. Ignorowanie potrzeb klientów. Jeśli branding nie odpowiada na potrzeby rynku, klienci nie będą się z nim utożsamiać. Empik przeszedł transformację w kierunku omnichannel, by dostosować się do oczekiwań. Siódme. Zbyt częste zmiany wizerunku. Rebranding musi być przemyślany. Na przykład TVP kilkukrotnie zmieniało swoje logo, co też wpływało na jej rozpoznawalność marki. Ósme. Nieprzemyślane kampanie reklamowe. Kontrowersyjne reklamy mogą zaszkodzić marce. Tyskie wycofało jedną ze swoich kampanii po negatywnym odbiorze klientów. Podsumowując, skuteczny branding wymaga strategii, konsekwencji i zrozumienia grupy docelowej. Jeżeli potrzebujesz brandingu i wsparcia w przeprowadzeniu zmian, skontaktuj się z zespołem Studio Kreacja.